Siema wariaty, słuchajcie, chciałem wam powiedzieć, że chciałem wam podziękować za zaangażowanie, za super komentarze, za dobry flow, za dobrą energię. Cieszy mnie to, że to jakoś się kręci. Na razie sobie to robię, bo fajnie wydaje się, że jest. Dziękuję wam za postawione kawy, bo to też jest ważne, bo to jednak, wiecie, kawałek życia tutaj oddajemy, bo przecież nie tylko ja jestem zaangażowany w te wszystkie filmy i jeżdżenie, aczkolwiek poniekąd cała moja rodzina dostaje rykoszetem i też są w to zaangażowani i rozmawiamy o tym, więc bardzo wam dziękujemy za te kawki. Chciałem wam powiedzieć, że dla mnie to jest niezdumiewałe, że to ma jakąś też taką moc i przebicie, dlatego jestem bardzo wdzięczny, bo dość, że pozytywne komentarze, ale piszecie czasem o trudnych rzeczach i życzę wam powodzenia i dużo zdrowia. Bo piszecie o ciężkich rzeczach, ale piszecie też, że wy kupujecie sobie ogary, bo oglądacie moje filmy. Tutaj wam pokażę zaraz, jak wysyłacie mi te filmy i bardzo wam dziękuję za zaangażowanie, za dobrą energię, za wszystkie te kawy, za te filmy. Ja też to w jakiś tam sposób przeżywamy to, co tu się dzieje, więc bardzo wam dziękujemy. I miałbym do was prośbę, wpłaćcie dzisiaj na Wojtusia, bo Wojtuś wciąż zbiera razem z rodzicami 17 milionów, a ma zanik mięśni, także ma troszkę przejebane. Jego rodzice też mają trochę przejebane, więc dobrze by było wpłacić mu jakiś hajs. Więc zróbmy to razem. A teraz zobaczcie filmy, jakie mi wysyłacie, a to tylko garść, bo tych filmów jest dużo, ale jedne z ostatnich filmów. Trzymajcie się i miłej niedzieli wam życzymy. Dzięki za tą energię.
Chłopie, patrz, do czego doprowadziłeś! Stary, jestem ci mega wdzięczny, to dzięki tobie i kurde jest moc, siła, ej.
Ta żmija za krzakami stoi, zobacz.
To był Stanisław ze swoją żmiją. Jakub kupił swojemu synowi, czy ogarnął ogara. Paweł kupił żonie ogara 200 i upala go po polu. To już nie pamiętam kogo, nie mogę się dokopać w wiadomościach. Ogar Michała, który został odpalony po 10 latach. Wiadomości filmów jest mnóstwo, nie sposób pokazać wszystkiego. Może co jakiś czas, raz na kilka miesięcy, wiecie, ja nie chcę się zamykać w jakichś ramach, bo jestem tutaj dosyć swobodny, bo mam mnóstwo spraw w życiu do zrobienia, rodziny i tak dalej, ale jestem bardzo wdzięczny, wręcz wzruszony, wręcz troszkę nawet zawstydzony, że piszecie do mnie takie rzeczy, że jesteście wdzięczni. Chciałem wam powiedzieć, że to ja jestem wdzięczny, bardzo mi miło. Trzymajcie się ciepło. No nie wiem, i oby tak dalej. Róbcie, działajcie, róbcie swoje i dziękujemy wam. Trzymajcie się. Jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony i bardzo wdzięczny. A to tylko garść szczypta waszych wiadomości, komentarzy, których naprawdę nie sposób ogarnąć. I pamiętaj, wpłać na Wojtusia choćby 5 zł, dyszkę i tak dalej. No i może udostępnij, skomentuj, bo trzeba tam pomóc.